Dobra, witamy z tej strony N O N Koneksja, wszystkich fanów sportu oraz kibiców piłkarskich zapraszamy na międzyosiedlowy turniej piłkarski, który odbędzie się dwudziestego lutego na hali Włókniarza przy ulicy Antoniukowskiej.
N O N Koneksja.
Dzielnica wystawia dziesięcioosobowe reprezentacje, gramy po sześciu zawodników, y, czterech rezerwowych w systemie pucharowym.
Siła zaczyna się tam, gdzie kończy strach.
W trakcie turnieju koncert N O N Koneksji z materiałem z najnowszej płyty Eksplozja, ale nie zabraknie też znanych kawałeczków z płyty Na ostrzu noża.
On wykończy cię. Twoja siła
Zapraszamy wszystkich do kibicowania swoim dzielnicom,
Pierwsza zasada, by być kimś, musisz zostać
do rywalizacji w duchu fair play oraz do dobrej zabawy.
Za wysoką gardą kryją się tygrysie oczy, masz swój cel, idź do swego celu. Nie możesz zboczyć, przetrzyj
Turniej ma na celu promowanie sportu, ducha walki, zdrowej rywalizacji oraz jednoczenie się wszystkich dzielnic i wspieranie ducha lokalnego patriotyzmu.
Nogi szybkie niczym kosz, silny strzał jak
dwudziestego lutego, dzień pod znakiem muzyki i sportu.
Musicie tam być.
Doda ci siły, ulice pełne krwi, jakbyś pociął żyły. Sport, walka, a nie stanie po klatkach. Droga jest jedna, jak mówiła moja matka. Po dziś uniesiona garda, cios, unik, petarda. Żyjemy.